Spięte biodra, sztywne nogi, ucisk w dole pleców? To nie musi tak być. Pokażę Ci, jak czterema prostymi ćwiczeniami przywrócisz ruchomość dolnej części ciała i poczujesz się o dziesięć lat młodziej. Najlepiej od razu zacznij. Zanim zaczniemy, krótko przypomnijmy sobie, dlaczego dolna część ciała i nogi stają się coraz mniej ruchliwe. To naturalny efekt naszego trybu życia. Siedzimy za dużo, ruszamy się za mało, nawet chodząc nie schodzimy do pełnego przysiadu. To mniejsze poruszanie się sprawia, że mięśnie stają się coraz mniej elastyczne, coraz bardziej się napinają i skracają. Ale to wszystko można odwrócić, co zaraz zobaczysz. I żebyś mogła się przekonać, że już po jednym razie naprawdę możesz zauważyć postęp, Gabi, podejdź tutaj, Gabi, pokaż ćwiczenie, ja je poprowadzę. Gabi pracuje u nas w księgowości. Tam faktycznie dużo się siedzi. Zaczynamy od testu. Gabi, test jest bardzo prosty. Stoisz, stawiasz stopy równolegle i powoli schodzisz w dół, patrząc, jak daleko dosięgniesz palcami. Może jeszcze trochę? Dobrze. Zapamiętajmy. Teraz wróć do normalnej pozycji. Teraz wykonamy ćwiczenie, a później jeszcze raz powtórzymy cały ten test. Zaczynamy teraz od pierwszego ćwiczenia, które skupia się na nogach. Łydki, one są często absolutnie za krótkie. Gabi, chodź obok mnie do ściany, proszę. Dobrze, zaczynamy od prawej nogi. Idź do tyłu z prawą nogą. Wyprostuj nogę całkowicie. A teraz stopa musi być skierowana dokładnie do przodu. Kolano musi być całkowicie wyprostowane. I teraz powoli idź tak daleko, aż poczujesz rozciąganie tutaj. W domu od razu to wykonuj. Cały czas trzymaj nogę wyprostowaną, cały czas wyprostowaną. Dobra, a teraz rozciągamy się i dajemy ciału trochę czasu, żeby się trochę przyzwyczaiło. Ciągle ładnie rozciągaj. Zrób wszystkie ćwiczenia. Ostatnie jest wyjątkowe, bardzo skuteczne. Jest też dostępne w aplikacji Liebscher-Bracht. Idź coraz głębiej, tak jak teraz czujesz, że zaczyna ustępować. Więc idź delikatnie coraz dalej. I uwaga, czasem stopy lubią się obracać na zewnątrz, bo wtedy unikasz rozciągania, dlatego upewnij się, że stopa jest skierowana prosto do ściany. I wtedy dodajemy trochę siły. Napnij przednią część stopy przeciwko podłodze. Napnij przód stopy, jakbyś chciał stanąć na palce. Rozluźnij i idź dalej do środka. Nie na zewnątrz, lecz bardziej do wewnątrz. Po napinaniu idź do środka. Nie chodź w te i z powrotem. Zawsze idź głębiej w rozciąganie. Jeszcze raz. Napnij przód stopy o podłogę.
Rozluźnij się. I wejdź jeszcze trochę głębiej. Zauważysz, że po każdym napięciu rozciągasz się mocniej. Tego właśnie chcemy. Siły w mięśniu i jednocześnie większej elastyczności. To są moim zdaniem najlepsze mięśnie. Dzięki nim najlepiej radzisz sobie w życiu. I znowu ponownie naciskasz piętą na podłogę. To pa- Mocno przyciskaj. I znowu rozluźnij. Jeszcze trochę głębiej. A teraz wyjdź z ćwiczenia. Gabi, postaw prawą stopę przed sobą z wyprostowaną nogą i mocno unieś stopę do góry. Mocno podciągnij, przednią część stopy mocno podciągnij, nie, nie ręką, aktywnie podciągnij. Aktywnie podciągnij przednią część stopy, a następnie rozluźnij mięśnie. Teraz przechodzimy do następnego ćwiczenia. Lewa strona, lewa strona, lewą stopę do tyłu. I przejdź do rozciągania. A teraz zaczynamy ćwiczenie. Pięknie się rozciągaj. Ustaw stopę do przodu. To jest właśnie typowe miejsce. Górna część łydki tuż pod dołem kolanowym. Tam naprawdę mocno ciągnie. Teraz znowu poczekajmy chwilę. Ciało potrzebuje czasu. Powięź musi się dostosować. Mięśnie muszą odpuścić swoje napięcie. To wymaga czasu, dlatego rozciągamy się około dwóch minut, żebyś miał dobry efekt i żeby włożony czas się opłacił. Zawsze trochę głębiej. Możesz to połączyć z wydechem. Kiedy wydychasz powietrze, posuwasz się odrobinę głębiej. Podczas wdechu zostajesz tam, gdzie jesteś. Potem idziesz znowu trochę głębiej. A teraz wprowadzimy siłę w całe rozciągnięcie. Dociskaj przednią część stopy do podłogi. Uwaga, pięta nie może się odrywać. Pięta musi pozostać całkowicie prosta i przyklejona do podłogi. Następnie rozluźnij kolano, całkowicie je prostując. Idź jeszcze odrobinę dalej w rozciąganie. Jeśli twój kąt jest mniej intensywny niż u Gabi, nie martw się. Każdy pracuje nad kątem w stawie. Gdy się poprawi, od razu poczujesz się lepiej. I jeszcze raz, znowu napierasz na podłogę. I jeszcze trochę więcej. Możesz spokojnie użyć siły. Im więcej siły użyjesz, tym lepszy jest ten efekt. I znowu rozluźnij. Odejdź teraz od ściany, postaw lewą stopę przed siebie i pociągnij ją do góry, ciągnąc przód stopy. Kolano jest całkowicie wyprostowane i ciągniesz i dalej, i jeszcze ciągniesz, i ciągniesz, i ciągniesz. I znów rozluźnij się. Stań tutaj. No i teraz zrób następującą rzecz. Pozostań w tej pozycji. To przypomina mi nasz test. Połóż dłonie na udach.
I powoli, stopniowo opuszczaj się do przodu, tak jak to robiliśmy wcześniej. Trzymaj tułów prosto. Tak, zupełnie prosto. Dokładnie. Zaraz będzie łatwiej. Trzymaj ręce na nogach. Trzymaj ręce na nogach i powoli, milimetr po milimetrze opuszczaj się w dół. Tak jest dobrze. I to teraz czujesz przede wszystkim w dołach pod kolanami. Nie pozwól, żeby dołki pod kolanami zepsuły ci zabawę z ćwiczeniem. I możesz to zrobić, pozwalając na odrobinę bólu, ale tylko tyle, żeby było jeszcze w sam raz do zniesienia. Można dobrze znieść, żeby to był wciąż przyjemny ból. I wtedy nawet ta najbardziej znienawidzone na tym świecie ćwiczenie, czyli właśnie to, jest naprawdę łatwe do zrobienia i nie masz przy tym jakiegoś okropnego uczucia, że nie chcesz już tego więcej robić, bo tego musimy uniknąć. To byłoby szkoda. Wtedy bowiem nie ćwiczyłbyś już tak dużo. Tak, sięgnij dłońmi do tyłu, do łydki. Pozostań dokładnie w tej pozycji. Trzymaj się mocno i spróbuj pociągnąć tułów w górę, nie zmieniając swojej pozycji. Tak, próbujesz pociągnąć tułów do góry, a potem napinasz, napinasz to z tyłu. Potem rozluźniasz się i schodzisz jeszcze trochę niżej. I znowu, ciągniesz do góry, napinając mięśnie pleców. I rozluźniasz się, schodząc jeszcze trochę niżej. I jeszcze raz znów ciągniesz w górę. Jakbyś chciała się podnieść. Pięknie ciągnij. Upewnij się, że kolana są wyprostowane. Puść i zejdź jeszcze trochę bardziej w dół. Następnie znów całkowicie rozluźnij mięśnie. Połóż ręce przed sobą i pociągnij mocno w dół, używając całej swojej siły w tym momencie. Tak daleko, jak dasz radę. Ciągnij jeszcze niżej. I wróć do góry. Więc do następnego ćwiczenia przechodzimy na matę. Gabi, usiądź proszę, nogi do przodu i tutaj na pośladki. Dobrze, a teraz weź prawą nogę do boku. Chodzi dokładnie o dolną część nogi. Weź dół nogi do boku dokładnie. Wyciągnij stopę. Jeśli buty przeszkadzają, lepiej je zdejmij. Tak, może w domu buty na krótko zdjąć? Wtedy będziesz miał więcej miejsca na ćwiczenie. Weź teraz swoje prawe podudzie, połóż je z boku i rozciągnij stopę jak najbardziej do przodu. Wyciągnij stopę, tak, ale tak, żeby podudzie było równoległe do krawędzi maty, czyli żeby biegło w tym samym kierunku. Jeszcze trochę. Dokładnie. I zostań lekko pochylona. A teraz sprawdź.
Czy twoja kostka dobrze schodzi do podłoża? Jeśli nie, może trochę odstawać. To nie jest problem. Wejdź maksymalnie do środka, przyciągnij kostkę do podłogi jak się da. Jeśli nie idzie, zostaw z odrobiną luzu. A teraz unieś się trochę wyżej i przesuń tułów jeszcze trochę bardziej w kierunku pięty. Tak. Dokładnie. Może nie dasz rady usiąść tak, jak Gabi to robi? Możliwe, że wciąż masz odstęp, wygląda tak. Wtedy przestrzeń między pośladkiem a piętą zostaje, więc trwasz w tej pozycji. A jeśli możesz już swobodnie usiąść, tym lepiej. Wtedy wyraźnie poczujesz rozciąganie w tym obszarze. A jeśli siadasz, to siadasz, jeśli nie, to zostajesz w tej pozycji. Jeśli siadasz, możesz jeszcze trochę cofnąć tułów, ale zabierz ze sobą miednicę. To znaczy pociągnij pępek do tyłu, żeby miednica poszła za nim, a potem zauważysz, Gabi, że teraz tu powstaje duże napięcie. To właśnie napięcie uwalnia twoją nogę. Tak, to dość trudna część ćwiczenia. Rozciągasz się coraz bardziej teraz. Nieważne, w jakiej pozycji jesteś. Może też być, że masz jeszcze trochę odstępu między kostką a podłogą lub między pośladkiem a piętą. Rozciągasz się gdziekolwiek jesteś coraz bardziej. Teraz postaraj się wyprostować swoją nogę. Spróbuj teraz, Gabi, wcisnąć stopę w podłogę i wyprostować nogę. Dobrze, mocno, naprawdę z całej siły. Starasz się już? W porządku. I teraz rozluźnij się, a potem cofnij się jeszcze trochę. Zaraz poczujesz, jak tutaj ciągnie przez całe udo. I jeszcze raz znów naciskasz na podłoże. Naprawdę mocno naciskaj. I znów rozluźnij i wejdź jeszcze trochę głębiej w rozciąganie. Zróbmy to jeszcze raz. Znowu naciskaj na podłogę. I rozluźnij się. Teraz przejdź na lewą stronę, bliżej, aby noga była całkowicie swobodna. Unieś ją. I oderwij stopę od podłogi. Spróbuj spokojnie iść na bok. Idź jeszcze bardziej na bok, Gabi. Jeszcze bardziej na bok, dokładnie. A teraz spróbuj dotknąć piętą do pośladków. Tak, próbuj. Ciągnij, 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 ciągnij. To teraz dobre dla stawu kolanowego, bo tam mięśnie równoważą się względem siebie. Mięsień musi być napięty, aby staw działał dobrze. Potem rozluźniasz się. Dobra? A teraz zrobimy to po drugiej stronie. Wróć do góry. I połóż teraz tę nogę bezpośrednio obok siebie. Tak? I teraz wyprostuj znowu stopę. A teraz pokażemy z boku, jakbyś nie była jeszcze tak ruchliwa, jak jesteś w rzeczywistości. Tak?
Nie kładź się na bok. Podejdź wyżej. Wyżej, unieś się trochę biodrami i zbliż się bardziej, tak, żeby nie było tutaj żadnego kąta, żeby noga nie szła w innym kierunku niż tak. Musisz więc starać się jak najbardziej zbliżyć biodrami do pięty, ale jeśli nie jesteś tak rozciągnięty, to trochę się przesuniesz i bardziej będziesz celować w ten sposób. Przesuń teraz prawym biodrem w kierunku lewej stopy, dokładnie tak, i idź jeszcze trochę dalej w bok, a teraz przesuń się jeszcze trochę dalej. Więc teraz możesz dokładnie zobaczyć, że stopa jest dobrze rozciągnięta, ale wciąż jest widoczny odstęp między pośladkiem a piętą. Teraz zostajesz dokładnie tak i wykonujemy ćwiczenie, jakbyś była teraz mniej rozciągnięta. Tak, mamy dla Ciebie dwa przykłady, byś zobaczył, jak ćwiczenie powinno wyglądać. Teraz znów czekamy. I teraz ćwiczenie się zaczyna. Idziemy coraz dalej. Zawsze trochę bliżej z pośladkami. Do pięty, tak daleko jak to możliwe, milimetr po milimetrze. Możesz już spokojnie wykorzystywać oddech i stale pamiętać, abyś pozostawał poniżej tej granicy, gdzie przestaje być komfortowo i przyjemnie. Tak, musi być ciągle dobre do wytrzymania i po prostu czekamy, aż wszystko pięknie się rozluźni. Czujesz pewnie rozciąganie znowu w tym konkretnym miejscu.
Absolut, ja.
A teraz naciskaj stopą o podłoże tak, jakbyś chciał wyprostować swoją nogę. Mocno naciskaj. Mocno naciskaj. I znowu rozluźnij. Głębiej rozciągaj mięśnie. I znów mocno dociśnij. Solidnie naciskaj. I znów rozluźnij. Znowu głębiej. I znów naciskaj, próbując wyprostować nogę. Rozluźnij i jeszcze trochę głębiej w rozciąganie. A teraz połóż się na prawym boku. Dokładnie, aby stopa oderwała się od podłogi. I przyciągnij stopę do, do biodra. Przyciągnij do pośladka. Mocniej, jeszcze mocniej. Mocniej. Wykorzystaj siłę, wykorzystaj siłę. I wyjdź z powrotem. Świetnie, tak trzymaj. Teraz przechodzimy do ostatniego ćwiczenia. Pozostań w pozycji siedzącej i połóż przedramię dokładnie tutaj, z przodu na podłożu. Podudzie zostaw je na razie. Podudzie połóż tutaj z przodu na ukos.
Tak jest. Dobrze. A teraz ustaw je równolegle do przedniej krawędzi maty. Teraz obróć się tak, aby udo było równolegle do lewej krawędzi maty. Tak jest. Świetnie. Dobrze. A teraz przenieś prawą nogę jak najdalej do tyłu. To ćwiczenie wymaga wysiłku, ale warto. Spróbuj je wykonać. Nawet jeśli zwisasz jak worek ziemniaków na zakręcie, to nic. Nawet jeśli wygląda to dość dziwnie, postaraj się to jakoś ogarnąć. Każdego dnia będzie lepiej. Zauważysz, jak biodro rozkwita i jest coraz swobodniejsze. Spróbuj, Gabi, zabrać kolano jeszcze trochę bardziej do tyłu. Dokładnie, możesz podeprzeć się stopą w ten sposób. Pomóż sobie stopą, żeby zejść jeszcze niżej. Pomogę ci. To byłby ten ruch. Czujesz to? Dobrze. A teraz odepchnij się do góry, żebyś z tułowiem stawał się coraz bardziej wyprostowany. Tak jest. A teraz wyraźnie czujesz, jak to ciągnie w lewej zewnętrznej nodze, lewym pośladku i w prawej pachwinie. To jest gigantyczne ćwiczenie. Uwielbiam je. Dlaczego? Bo jedną czynnością ćwiczysz dwie strony równocześnie. Wykonujesz dwa ćwiczenia naraz. To niezwykle efektywny sposób. I im bardziej jesteś w stanie wyprostować swoje ciało, tym lepiej, ale to wszystko jest kwestią czasu. Musisz być prosty, patrząc z przodu i prosty patrząc z boku. Patrząc z przodu, Gabi jest już całkiem w miarę prosta. Patrząc z boku jeszcze wcale nie. Tu jest pole do ćwiczeń. Patrząc z boku jest jeszcze mocno pochylona do przodu. Im wyżej się dostajesz, tym lepiej. I wchodź coraz głębiej, pogłębiając pozycję. Staraj się, aby prawy kolec biodrowy znajdował się coraz bliżej kierunku kości piętowej lewej stopy. Prawy kolec biodrowy kieruj w stronę lewej pięty. Przycisnę cię, żebyś to wyraźnie poczuła w ciele. Czujesz? Tam jest naprawdę ciasno. To świetne, bo nazywamy to ćwiczeniami na zwężenie. Chcemy ponownie otworzyć te zwężenia w ciele, które wywołują ból, napięcia, uciskają naczynia krwionośne oraz nerwy. I to dzieje się podczas tego ćwiczenia naprawdę świetnie. Teraz ponownie dodajemy tu siłę. Jeśli czujesz, że to za dużo, po prostu zostań w tej pozycji. Teraz ci, którzy chcą zrobić więcej, już mogą dołączyć. Ściśnij naprawdę mocno, Gabi, lewą stopą o podłogę i prawym kolanem o podłogę. Bardzo mocno, bardzo mocno. Teraz rozluźnij i spróbuj się trochę bardziej wyprostować tułowiem. Tak jest. I jeszcze raz. Lewa stopa naciska, prawe kolano napina. Mocno, mocno, bardzo mocno. I rozluźnij i jeszcze trochę dalej w rozciąganie.
To jest męczące, tak? Ale jeśli cię to męczy również w domu, pamiętaj o tej samej zasadzie. Rób to na tyle intensywnie, abyś nadal odczuwał to jako coś pozytywnego. Nieważne, czy to ból, wysiłek, czy inne negatywne uczucie. Pozwól mu się pojawić tylko na tyle, na ile wciąż odczuwasz to jako pozytywne. Jesteś w idealnym miejscu, bo tam osiągasz największą intensywność i masz najbardziej efektywny trening w praktyce. Dobrze, a potem przenosisz prawą nogę z powrotem. Tak jak to idzie. Kładziesz się na plecach, kładziesz się na plecach, trzymasz prawą nogę prostą, podnosisz lewą do góry, zgiętą pod kątem dziewięćdziesiąt stopni w kolanie i starasz się dotknąć lewą stopą do prawego ramienia, a lewym kolanem do lewego ramienia. Ciągnij, ciągnij, utrzymaj dziewięćdziesiąt stopni. Tak, ciągnij mocniej. Stopa chce tam, kolano też tam dotrzeć. Ciągnij jeszcze mocniej, ciągnij więcej. Staw znów uczy się, jak się najlepiej ustawić. I rozluźnij się. Teraz weź głęboki oddech, ty też, bo to naprawdę męczące. Ale jeśli jesteśmy w dobrej formie, teraz zrobimy to jeszcze na drugiej stronie. Zauważysz, jakie to daje efekty. Proszę, wstań teraz. A teraz ustaw prawe podudzie równolegle do przedniego brzegu maty. Odsuń lewą nogę do tyłu. Upewnij się, że kąt w kolanie to około dziewięćdziesiąt stopni. Uwaga, to nie jest dziewięćdziesiąt stopni. Popraw teraz, dokładnie. Tak, tak, właśnie tak. I cofnij lewą nogę, ciągnąc ją stopą. Przesuwaj się po lewej stopie coraz dalej do tyłu. Tu jesteś dość krótko. Zauważyłeś to? Powtarzaj to ćwiczenie częściej. Jeśli noga zsuwa się tu, jest na to prosty sposób. Mianowicie po prostu połóż lewą dłoń tutaj na pięcie. Wtedy to trochę się stabilizuje. Wiesz? Tak. A teraz chodzi o to, żebyś wciąż prostowała się do góry, Gabi. I weź prawą rękę. Bardziej w tę stronę. Wtedy możesz się bardziej w tę stronę czujesz, to jest naprawdę męczące. Ale świetne jest to, że choć to męczące, możesz dostosować poziom swojego wysiłku. Czujesz, że więcej nie dasz rady, zostajesz na tym poziomie, zawsze coś wyciągniesz. A teraz przechodzimy spokojnie do rozciągania. O, głęboki wdech, głęboki wydech. Przy każdym wydechu postaraj się unieść tułów odrobinę wyżej. Potem wróć i spróbuj również co jakiś czas prowadzić lewe kolano jeszcze dalej do tyłu. I połóż grzbiet stopy na podłodze od tyłu. Połóż grzbiet stopy dobrze. Zauważasz, że daje to jeszcze odrobinę więcej rozciągnięcia.
A teraz dociśnij swoją prawą stopę mocno do podłogi, a lewym kolanem również dociśnij w dół. Mocno dociśnij, naprawdę mocno dociśnij, rozluźnij i pójdź troszkę głębiej w rozciąganie. Prosto, równo, stopa do przodu, plecy proste, tak jest. I jeszcze raz, prawa stopa mocno naciska w dół. Lewe kolano w dół, mocno napieraj, jeszcze intensywniej. Jeszcze trochę mocniej. Rozluźnij się całkowicie i pogłębiaj rozciąganie, idź jeszcze głębiej w tę pozycję. I jeszcze raz prawa stopa, lewe kolano, naprawdę mocno naciskaj, daj z siebie wszystko, potem rozluźnij i wejdź jeszcze trochę głębiej, poczuj rozciąganie. Teraz już prawie to mamy. I teraz ciągniesz lewą stopę z powrotem do przodu, kładziesz się na plecach. Kładziesz się na plecach, lewa noga jest na podłodze. Prawe, prawe kolano zmierzasz do prawego ramienia. Prawa stopa kieruje się do lewego ramienia. Ustaw nogę na ukos i ciągnij, i ciągnij. Teraz możesz dać z siebie wszystko. Cała siła, dawaj Gabi, więcej, ty też. Ciągnij mocniej, bez zatrzymywania. Ciągnij mocniej, rozluźnij się całkiem, leż spokojnie. Dużo zrobiłaś. Brawo również dla ciebie w domu. Dobra robota. No to teraz powoli się podnieśmy. Wstawaj i ustaw się, bo teraz chcemy sprawdzić, jak działa twoja ruchomość. Najpierw po prostu idź w tę stronę i spróbuj wyczuć, jakie to uczucie, jak się poruszasz. A teraz przejdź w drugą stronę. Ok? Zatrzymaj się, a potem ustaw się, zejdź w dół i sprawdź powoli, jak nisko jesteś w stanie zejść. Zobacz, jak nisko możesz zejść. Puść ręce, spróbuj palcami, może nawet dotkniesz podłogi. Próbuj, próbuj, to naprawdę męczące. Okej, ledwo. Ale to krok naprzód, to jest super. I podnieś się z powrotem. A jak było u ciebie w domu? Też coś zauważyłeś? Może miałeś też zakwasy? To możliwe. Napisz w komentarzach, czy byłeś bliżej podłogi niż zwykle. Daj nam znać, jak było. I następną sobotę bądź znowu z nami. Będą ćwiczenia specjalnie na plecy, żeby i one poczuły się znacznie lepiej.